Halo, tu Błyskawica, stacja nadawcza Armii Krajowej w Warszawie na falach 32,8 i 52,2 metra.
Mamy 8 sierpnia 1944 roku, czyli ósmy dzień od wybuchu Powstania Warszawskiego. Przed chwilą mieliśmy okazję wysłuchać oryginalnego nagrania radiostacji Błyskawica, która właśnie w dniu dzisiejszym rozpoczyna swoją działalność. W 1939 roku jeden z żołnierzy radiooperatorów otrzymuje rozkaz zniszczenia radiostacji. Ten w pełni poczucia obowiązku, łamiąc i nie wykonując rozkazu, przechowuje fragmenty radiostacji na terenie Warszawy. W dniu dzisiejszym bardzo one się przydają. Wszystko zostaje złożone i uruchomiona zostaje właśnie radiostacja Błyskawica, która działa na falach 32,8 metra oraz 52,1 metra. Na terenie Dworca Gdańskiego dochodzi do szturmu na pociąg pancerny numer 75, który skutecznie atakuje tereny Starówki i tereny Śródmieścia oraz tereny Woli. Niemcy brutalnie dokonują dalszych mordów, czyszcząc korytarz pomiędzy wschodem a zachodem. Mordują przede wszystkim ludzi na terenie Hali Mirowskiej. Polskie oddziały zmuszone są wycofać się z ulicy Żytniej i okopują się na terenie ulicy Okopowej i terenu cmentarzy żydowskiego i wolskiego. W Reducie Wawelskiej dochodzi do pierwszego chyba niesamowitego wydarzenia z czasów Powstania Warszawskiego, które jest mi znane jeszcze tylko w jednym miejscu, a mianowicie Reduta Wawelska jest atakowana przez Niemców w bardzo bestialski sposób, co powoduje, że powstańcy muszą bezzwłocznie i jak najszybciej wycofać się z tej reduty. Co robią? Dokonują wykopu, przekopują się pomiędzy redutą a kanałami Lindleya. Dokonują pierwszej ucieczki tymi kanałami. Drugi taki przypadek jest mi znany na terenie Starówki, ale o nim będę opowiadał dopiero za kilkanaście tygodni. Gorąco Was zapraszam do obserwowania moich vlogów. Mam nadzieję, że to, co robię, bardzo Wam się podoba. Proszę udostępniajcie, komentujcie i reagujcie na to, co robię.